Kiedy czujesz, że już nie dasz rady, nie pomiń tej modlitwy. Mówi się, że tę modlitwę niezliczeni wierzący powtarzali w najciemniejszych chwilach swojego życia, a za każdym razem doświadczali przemiany z rozpaczy w nadzieję. Być może dziś to właśnie Ty jej potrzebujesz. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną, grzesznikiem. Gdy upadam w słabości, podnieś mnie. Gdy gubię drogę, wskaż mi ścieżkę, która prowadzi do Ciebie. Gdy płaczę, sam mnie pociesz i bądź moim schronieniem. Panie, umocnij moją duszę, daj mi silną wolę, abym stawił czoła trudnościom, bo bez Ciebie nic uczynić nie mogę. Przynoszę przed Ciebie cały mój ból, łzy i troski. Przyjmij je, Panie, i przemień w siłę. Przypomnij mi, że nigdy nie dajesz ciężaru ponad moje siły, bo tam, gdzie kończy się moja moc, zaczyna się Twoja potęga. Chwała Tobie na wieki wieków. Amen. Napisz amen i zachowaj tę modlitwę. Wróć do niej zawsze, gdy będziesz potrzebować siły. Podziel się nią z osobą, która jest dla Ciebie ważna, aby i ona w trudnym czasie mogła zostać podniesiona przez Bożą miłość i wspólnie z Tobą doświadczyć cudu przejścia z ciemności do światła. Jeśli pragniesz głębiej poznawać prawdę Bożą, dołącz do naszej bezpłatnej grupy biblijnej. Link w moim profilu lub napisz na numer widoczny na ekranie słowa „Chcę dołączyć”. Razem będziemy studiować Biblię, modlić się i przygotowywać serca na powrót Pana.